Kupił zegarek, żeby jakby wejść do jakiegoś klubu, prawda? I to jest trochę przekleństwo ludzi, którzy cały czas pretendują. Yy, przekleństwo w ten sposób, że kupują produkty, rzeczy, nie tylko zegarki, po to, żeby wejść do czegoś, żeby wejść do grupy, przynależeć do grupy, ee, pokazać swój status. I tu mamy właśnie tych ludzi, którzy kupują markę. Po drugiej stronie bardzo często mamy ludzi, którzy to już mają, już tego nie muszą i bardzo często tu jakby o tym ja mówię, kupują Balticusa, bo kupują za wielokrotnie mniej, ale przyciągają dużo większą uwagę. No jak siedzimy wszyscy na spotkaniu, Rolex, Omega, różne marki, nie powinienem w ogóle po, po, podawać nazw, ale powiedzmy, różne marki, siedzimy na spotkaniu, różne marki na nadgarstkach i pewnie niejednokrotnie to sam nawet widziałeś, że i tak to ciebie zapytają, co ty masz na nadgarstku, tak?
To się wytnie. Ja jestem w ogóle w szoku. Ja jestem w ogóle w szoku, jakie osoby noszą twoje zegarki.